Halo?
Cześć Krzysiek, Marek mówi.
Ja. Jaki Marek?
No z Poznania Marek.
A, słucham.
Co, co u ciebie, jak ci sobota mija?
Co mówisz?
Co u ciebie słychać, jak ci sobota mija?
Co u mnie słychać, a co u ciebie słychać?
No ja w domu siedzę z, kot, z kotami.
A na czym siedzisz?
Na kanapie.
Nie, już nie zgadłeś.
Co mówisz?
Na dupie.
No, też tak można powiedzieć. No.
A czym pocierasz dupę?
Papierem ściernym. Ściernym papierem.
A.
No tak się mówi, nie? Na, na ten, na papier toaletowy, na, na warmi.
No, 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 no.
No, no. A ty co robisz?
Siedzę na dupie.
I, i czym podcierasz dupę?
Papierem toaletowym.
<laughs> A nie ściernym?
Nie.
Aha. A co tam, a, a, a co tam z, ma, z majorem? W zgodzie żyjecie obecnie?
A, a major ładnie zasnął.
Zasnął?
No?
A pieniądze dał?
A jakie?
No te, co ci był dłużny.
Co?
No dłużny ci był pieniądze za Opla Astrę.
Co trzeba, to dałem.
Aha, no to dobrze, no. no.
Ale już operacji mieć nie będę.
Czemu?
Bo sprzedaję.
A masz już klienta?
A co?
No nie.
Chcesz kupić?
Nie, ja nie, ja, ja nie, bo ja pra, prawa jazdy nie mam, wiesz.
To może tatę kupi twój. Za dwójkę.
Za dwa tysiące? To, to zapytam.
Tak.
No.
No. To ja chcę drugi kupić sobie.
Zapytam. Ale jaki teraz kupujesz? Audi czy Opla?
Nie. Inny jeszcze.
B M W, Boże.
Nie.
A zdradzisz?
Co?
A zdradzisz, jakie auto planujesz kupić?
Jak kupię, to wtedy pokażę.
Dobra. Ja mam do ciebie w ogóle przyjechać, to mi pokażesz, nie? Bo mnie zapraszałeś. Mówiłeś, że mam przyjechać i że lajta będę miał ci ten ustawić.
No.
No.
A kiedy przyjedziesz?
No, jakoś przyjadę, no. Tylko wiesz, no da, dam ci znać wcześniej, ale no myślę, że w czerwcu jeszcze na pewno, bo to już...
Tylko powiem tak, kolor ciemnozieleń będzie.
Aha, no.
Ładny, duży,
No.
niemiecki,
Aha.
eee, siedzenie ładne, piękne, duży bagażnik, zmieści się ty do bagażnika u mnie.
To Audi. No.
No i co jeszcze? Więcej nic.
To pewnie Audi.
Nie.
Kurde, to nie wiem. Dobra, nie, ben, nie będę już zgadywał, bo nie zgadnę.
E, nie. Na pewno zgadniesz, bo to niemiecki jest samochód.
No ja z niemieckich to B M W znam, yy, Opla, Eee, Audi właśnie, nie wiem, jakoś nie interesuję się za bardzo samochodami, więc...
A jeszcze jeden jest niemiecki.
No czekaj. Eee. Kurde, na pewno wiem, tylko teraz mi z głowy wypadło.
To ja poczekam.
<laughs> Nie, no czekaj, niemiecki, no. Kurde.
Co mówisz?
Nie no, myślę, mówię, że myślę, ale nie, nie wymyślę nic.
No to myśl, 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 a, ja nie, a jak nie, to założymy się. Dawaj, o dwa tysiące.
O nie! Nie, nie zakładam się.
Czemu?
Nie zakładam się z tobą, bo...
Ja bym wygrałby i bym miałby już dziś samochód ten.
Bo, bo, bo ty wszystkie, ty wszystkie zakłady wygrywasz, więc ja wiem, że się, żeby się nie zakładać, bo przegram.
No? Ale słuchaj, ostatnia litera N.
M? Ostatnia?
N, N, jak, jak Natalia, jak Norbert, jak e, no,
Aha. No, no, no. Ostatnia N. Ale to jest ma marki, to jest... Yy, mówisz o marce teraz, czy o modelu?
o Marce.
O marce N. Kurde.
N, N, nie M, tylko N, N, jak Natalia.
No wiem, wiem. N, N jak Norbert, no, no.
No, jak Norbert, Natalia,
No nie no, Citroen mi przychodzi do głowy, ale to francuski.
eee, ale to Citroen, N, ale to nie, nie ten marka.
No właśnie wiem, no. Dobra, nie wiem. Musisz powiedzieć mi. No musisz powiedzieć, żeby, żeby, żebym wiedział.
Nie, bo jak powiem, to nie będzie fajnie.
<laughs> No.
Zgaduj.
Dobra, to, to jak ten, jak zadzwonię później, to mi się, to, to będę, to zgadnę i mi powiesz, czy, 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 muszę się zastanowić.
A ty zobaczysz w tym komputerze.
<laughs> No tak, no.
Nie, teraz masz. Te, e, teraz masz powiedzieć. No.
Jezu, na pewno to jest bardzo proste i oczywiste, ale teraz mi wypadło, no mam pustkę w głowie teraz. N.
No, myśl, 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 myśl.
N. Kurde, kurde blade.
No.
Myślę, myślę.
No, myśl.
Citro, nie no.
Ostatnia N, N.
A pierwsza?
A pierwszy nie powiem.
Kurde, jakbyś mi pierwszą powiedział, to, to, to bym zgadł.
Jeszcze jedną literę ci powiem.
No.
Ale jak, jak powiem tą literę, to, to zgadniesz. Nie.
No.
Ostatnia N.
No ostatnia N i jaka jeszcze? No.
Dobra, niech się będzie E. Przedostatnia.
Przedostatnia? Kurde, no, no to Citroen mi przychodzi do głowy.
No. Nie. Jeszcze jest na E, N.
A to popula- popularny samochód?
E, N. Co?
To jest popularny samochód jakiś?
E, no popularny.
Co, co on tam gada, ten major?
Mamy lajty robić, ja muszę sprzątać się trochę. Dobra.
Aha.
Jak, jak, jak e, zganiesz, to, to zadzwoń do mnie, dobra?
Dobra, a, po, a powiedz mi jeszcze tylko z, z Asterka, czy naprawiłeś, czy, czy ona już jest kaput?
E, nie naprawiono Opel Astra. E, jak chcesz, to ku, kupuj, tylko wymienić ten, jak się nazywa, bl, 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 rozrusznik.
Aha, rozrusznik jednak, no, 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 no.
No.
I, i, i dwa tysiące, tak?
Albo szczotki, albo co. Tak.
Dobra, to będę, będę wiedział. No, a jak ten, a jak, o której lajta robicie?
O piętnastej.
To będę oglądał i coś tam wpłacę.
O szesnastej.
O szesnastej, dobra.
piętnastej, szesnastej. Dobra, na razie.
Dobra, pozdrów Majora, no cześć.
Pozdrowienie masz. Major. Halo.
Krzysiek.
Tak.
Wol- Volkswagen.
Co?
Volkswagen.
A skąd wiesz?
No bo przypomniało mi się.
Gdzie zobaczyłeś?
Nie, przypomniało mi się, bo sam kiedyś miałem nawet dwa Volkswageny.
O.
No, ale to takie mówię, wy, wypadło mi z głowy. No, Volkswagen.
No dobra, na razie, bo, bo mam gości.
Dobra, a jaki Volkswagen?
Dobra. E, Passat.
Passat. Też miałem Passata kombi.